Solidarni. Rozwój wolontariatu narzędziem wzmacniania społeczeństwa obywatelskiego. Projekt realizowany przez Stowarzyszenie Solidarności Globalnej w Lublinie. Solidarnościowy serwis radiowy.
Zapraszam Państwa na audycję Stowarzyszenia Solidarności Globalnej, a w programie Informacje ze świata i wartość międzynarodowej solidarności. Dziś następne spotkanie bardzo polecam, a w audycji o skomplikowanej sytuacji w Czeczenii. Anna Opasiak, zapraszam Państwa na magazyn. Dziś o Czeczenii, a w zasadzie o Republice Czeczeńskiej, autonomicznym z pozoru regionie wchodzącym w skład Federacji Rosyjskiej. I jest to pierwsza już komplikacja, bo nie jest to państwo. Tej niezależności Czeczenii brakowało w Z S R R, ale też po rozpadzie związku. Właśnie dlatego już w latach dziewięćdziesiątych doszło do dwóch wojen rosyjsko-czeczeńskich, a była to odpowiedź Rosji na wolnościowe dążenia Czeczenów.
Zawsze mówili, że my jesteśmy terrorystami, że gorsi od gorszych.
Mówi uchodźczyni Lida Hamzatowa. Sama w wojnie straciła męża. Do naszego kraju uciekła ze swoimi dziećmi, jak wiele innych prześladowanych rodzin.
Moja rodzina, całość była zamordowana, mąż też zabity, a mąż był zabity za uratowanie polskim dziennikarzom. I ci dziennikarze pomogli mnie wyjechać z tej Czeczenii. Po prostu była poszukiwana gończym listem.
A obie wojny przyniosły po stronie czeczeńskiej od stu do dwustu tysięcy ofiar, stąd fala uchodźców obecnych także w naszym państwie. A co gorsza, terror po prostu trwa.
No nie zapominajmy, że Czeczenia jest rządzona przez Ramzana Kadyrowa, który nie jest prezydentem demokratycznym. Więc uciekają ci, którzy muszą, bo Czeczen, jeżeli nie musi, nigdy nie wyjedzie z Czeczenii. Zresztą sama nazwa Waj-Nach, nasz naród.
Mówi Marina Hulia, wolontariuszka Fundacji Dialogu i Tolerancji, a potwierdza to Michail Uzdenow, to czeczeński uchodźca, a zarazem prezes wspomnianej organizacji.
На это ну, то
To ma też historyczne odniesienie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku Stalin deportował Czeczenów. Wtedy raz w miesiącu pojawiała się jedna czeczeńska gazeta i wszyscy Czeczeni ją czytali, bo bardzo w niej chcieli wyczytać, że już mogą wracać do domu. I tak samo dziś. Gdybym teraz dowiedział się, że mogę żyć w swoim domu, to bym wrócił, bo wszędzie jest dobrze, ale w domu najlepiej.
Если все дома было бы хорошо, дома всегда лучше.
W Polsce są obecni czeczeńscy uchodźcy, a faktem jest, że kiedy znajdą się na terenie innego kraju, to muszą wejść w proces integracji. Jest niezbędne, choć zdaniem Uzdenowa w pewnym sensie pozostaje jeszcze wyzwaniem.
Именно так, чтобы польские И наши чеченские семьи
Bardzo byśmy chcieli, żeby przyjaźniły się rodziny polskie i czeczeńskie, żeby nasze dzieci wspólnie się bawiły. I myślimy teraz nad takim programem, żeby naprawdę się zaprzyjaźnić i zintegrować.
эту программу именно в этом направлении.
A trzeba zaznaczyć, że podobny program istnieje. Jest realizowany przez lubelskich wolontariuszy z programu W Drodze, czyli pomocy uchodźcom. I jest to jedna z form integracji, mówi założyciel Stowarzyszenia Solidarności Globalnej i twórca wspomnianego programu, ksiądz Mieczysław Puzewicz.
Otóż znalazły się chętne polskie rodziny, które spotykają się z rodzinami czeczeńskimi. Tu chodzi o poznawanie polskiej kultury, zwyczajów, tradycji. Przy tym jest dużo takich zabawnych nawet odkryć.
Ale też edukacji. Jak mówi Magdalena Biedacha, uczestnicząca w projekcie ze swoją rodziną, to czas ważny także dla jej dzieci.
Zwłaszcza dla najstarszego syna. Usłyszał o tym, że gdzieś jest wojna, że czyjś tata zginął, że ktoś musiał uciekać, że ktoś się bał. Była to taka rzeczywistość, która dla niego była niedostępna. Nawet kiedy słyszał w mediach o jakichś tragicznych wydarzeniach, zawsze to było gdzieś daleko. Po raz pierwszy w czasie partnerstwa spotkał się z ofiarami wojen i to była taka dosyć poważna lekcja dorastania.
A aktualnie napływają informacje o następnych akcjach w Czeczenii. Płynące z Kaukazu doniesienia mówią tym razem o intensywnych łapankach tych, którzy mają być homoseksualistami. Trafiają do obozów, a wykonywane tam egzekucje poprzedzają torturę. Takie zresztą działania spotykają każdego, kto jest przeciwny oficjalnej polityce Czeczenii. Do sytuacji czeczeńskich uchodźców jeszcze będziemy wracać, a w audycjach o sytuacji różnych krajów, tych bliższych, ale też bardziej odległych. No i już dziś zapraszamy Państwa na następne wydania.
Projekt Solidarni. Rozwój wolontariatu narzędziem wzmacniania społeczeństwa obywatelskiego, współfinansowany ze środków Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej w ramach programu Fundusz Inicjatyw Obywatelskich.